Nie miałem staminy.
Cześć.
Okej.
Kolorami. Gesta jest, do szansy jest.
E, co to za... Co to za jumpscare?
Gdzie on jest?
Say goodbye to your kneecaps, chucklehead. Bonk!
Tak, tak, tak. Nie bądź zły, nie bądź Luisa, rób jakiś. Jaki to jest... Kurwa, to jest... Ta mapa jest chujowa totalnie. Teraz będzie mnie zdrabiał.
E, dobra, gram na serwerze, który ma tysiąc pingu. A to ta osoba to jest
Faktycznie... No i co kurwa?
We mnie czy w ciebie?
A gdzie to, gdzie to strzeliło? Przepraszam? Nie, dobra, kurwa.
O, jaki ja robię z samochodem.
Grać na co przepraszam. Ja pierdolę. Nie, dobra. On jest... On jest rozjebany. I on mnie kurwa targetuje i się blokuje co dwie... Nie, dobra. Ja pierdolę, no. No kurwa się nasrał jeszcze tutaj, no ja patrzyłem za siebie. Nie, dobra. Gdzie on jest, kurwa? Nie, mo może jak będę cię gonił, to oni się uja... O.
You wanna hear something funny? Coffee table.
Wiedziałem, wiedziałem! Od dzisiaj dopiero.
Smigola A S M R? Weź udostępnij ekran, sobie popatrz, jak się męczysz.
Ja upośledzony jest.
Ja ci, ale ja ci mówię, ten boss jest spierdolony matematycznie.
No kurwa. Raz się odbije od ściany, a raz już nie.
On się raz, no tak, no o tym mówię, albo raz w ogóle cię...
Raz będzie...
Idę strollować kogoś.
A cutie patootie.
If I'm a cutie patootie, then you're a peeny vagini.
Aww.
O nie, masz tam typa, baw się.
No ty jesteś, jesteś głupi, nie? Przez ciebie nie trafiłem. Dzięki, Morris. Dzięki. Leci.
Jak ty znowu masz ulta, kurwa.
Nie! No!
O boko.
Nie! Siema!
O.
Ty pierdolisz tego pokoju gdzieś nie małe.
No co? Przez jedną kropkę.
Nie. Że atak... Że szybciej napierdala tymi atakami. Halo, działaj!
Dzia działaj!
A, chuj ci w dupę, spadłeś też.
No.
Jebana lampa. O, orzeł czy rzecz? Ja side czuję. Tak?
A!
Spierdala.
No kurwa.
A.
To jest mój budynek. Nie będzie mój. You dare, you dare to challenge me or not?
A, nie trafiłem postać.
Co to było? On wpadł pod ziemię i mnie z góry jebnął.
Ej, how to znaczy?
Nie to.
A e, jak to
O!
Na budynek?
O!
Lecisz.
O!
Nie. Au.
O.
Czerwony. O, dzięki za ulgę. Zdenerwowałem się.
Nie! Nie! Ej, czemu ja? Czemu?
Boris, uratuję cię.
Bo! Lecisz ze mną!